Cześć kochani moi mili. Tak, wiem, miałem być w, w środę. Dzisiaj mamy sobotę. Dni mi się nie poprzestawiały. Fani mydła Nosferatu jeszcze się mnie doczekają z tym mydełkiem. Tradycyjnie piętnastego nakręcimy. Ale no, czy ja, fan tradycyjnego golenia, mógłbym y, czekać spokojnie na tyłku, y, mając zapakowany prezent, jeszcze wiedząc, co dostanę? No bo już wam mówię, mamy wrzesień, dwudziesty dziewiąty, no to jest, są moje imieniny, a Erais, no to, no to po elficku Michał. Także tak to ktoś tam sobie wymyślił, że to w języku starożytnych elfów Michał, a Michała jest dwudziestego dziewiątego września. No i jest. Jest, jest, jest. Patrzę, żeby wam pokazać. Jest, jest, jest. Nieotwierane, zapakowane. Rozpakowuję. Wczoraj odebrałem z poczty. O, już, już, już jak się do tego dobrać. Taki oto mam piękny poradziecki scyzoryk z bazaru. O, otwieramy paczkę. Nie była jeszcze otwierana. Zobaczycie. Kurde. Zapakowane. Ze sklepu Shaving Time. O, będzie widać. Shaving Time. Karteczka. Coś, co wiecie, kochani, czym się chciałem ogolić, a czego długo, długo, długo nie było. I jak zobaczyłem, że jest, to no niestety w Polsce nieosiągalne, ale jak zobaczyłem, że jest na Shaving Time, tam gdzie kupowałem pędzel z dzika, mówię, nie, trzeba, trzeba po prostu kupić, trzeba się ogolić. Zwłaszcza tym, tym bardziej, że Ani się zapach spo-, spodobał i mówi, weź, będziesz miał prezent imieninowy od nas. No i mam prezent od moich trzech dziewczynek. Stirling Spice. Chodziło mi o ten zapach, o zapach starego Old Spice'a.
Gdyby ktoś chciał kupić, jak to w tej chwili wychodzi? Wychodzi to w tej chwili tak, że mydełko kosztuje dwanaście funtów, jedenaście funtów wysyłka, więc warto coś dobrać, ale ja brałem samo mydełko. No i jeszcze na poczcie mi yy, Jarek zabrał trzydzieści siedem złotych na pięćset plus, no bo no wiadomo, no komuś trzeba pobrać, żeby komuś dać, no sami we własnych kieszeniach, no to, to, to by sobie nie ściągali, nie? Ale to już nie politykujmy, tak to wygląda. sto pięćdziesiąt pięć osiem uncji i zaraz otwieramy, wąchamy, przekładamy do michy. O. Także ceny wychodzą kosmiczne, ale ja już jako prezent ciepłej wody, ja już z rozpędu aż zimną dostałem. Ja już z racji na prezent, na cenę nie patrzyłem. O. Ja już na cenę nie patrzyłem, po prostu to mydełko to był taki u mnie must shave. Zapach Old Spice'a bardzo lubię. Mm. A to jest właśnie wersja Old Spice'a według Stirlinga. Pachnie przepięknie. I to jest Old Spice. To jest Old Spice. Nałożymy sobie tego trochę. Nie wiem, czy mało, czy dużo, bo nie wiem, ile się tego używa. Kochani, zapach jest prześliczny. Stirling pisze, że to jest dawna receptura. Tak jak Old Spice pachniał w latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, wcześniej, przed zmianą receptury. Jednocześnie gdzieś tam się odcina, że nie jest to tam żadna kopia. To jest pełen gamble i tak dalej, że to w każdym bądź razie przepiękny prezent od moich trzech kochanych dziewczyn.
Mam, mam nadzieję, że gdzieś tam nie przypalę ziemniaków, bo właśnie sobie robię obiad. Zastanawiałem się, czy film kręcić wieczorem, czy jechać na działkę, tam mam sporo pracy, ale mówię, no nie usiedziałbym. Znacie ten ból, ci, którzy lubią tradycyjne golenie. Nie wiem, jak dobrać wody. Pędzel oczywiście, Stirling. I czuję już, jak to pachnie. Powiem tak, jest ciut inny niż Old Spice, jaki znamy. Ale jest to niewątpliwie nuta zapachowa Old Spice'a. Mhm. Rewelacja. Dla mnie rewelacja. Dla mnie rewelacja. Lepszego prezentu nie mogłem dostać. Mówię, kupię kupę dni przed imieninami, ale no kto by wysiedział na tyłku przy takim mydełku, przy takim zapachu, przy takim goleniu. Zliczając wszystko do kupy, to jakby tak podliczył, to prawie wydałem tyle, co bym w Polsce Nuavie sobie kupił, no ale z drobnym dołożeniem. Ale słuchajcie, Obłędny zapach Old Spice'a. Coś, co lubię. Ja pamiętam, dawno, dawno temu kupiłem sobie wodę po goleniu Old Spice'a i usiłowałem ją używać. I tym Old Spice'em mi się bardzo podobało. Kupiłem sobie, wtedy jeszcze internetu nie było. Sprowadziłem do Konina, do jednej drogerii, specjalnie dla mnie sprowadzono. A no ja wtedy dostawałem takiego uczulenia po tej wodzie. Bo jak wiecie, ja się długi czas nie mogłem, długi czas nie mogłem używać wód po goleniu. Dopiero ta przyjemność używania wód po goleniu nastąpiła przy brzytwie. Wtedy moje golenie się zmieniło całkowicie, bo brzytwa mnie nie podrażnia. No, Shaving Time długo nie miał tego zapachu, praktycznie yy, rok w tym sklepie nie było tego Old Spice'a. On się yy, rozchodzi, Old Spice, Stirling Spice, tak to się zwie. Po prostu to mydło się rozchodzi jak ciepłe bułki. I jest bardzo popularne, lubiane, chwalone. I to jest niewątpliwie i to jest mój zapach. Kochani, ja czuję, czuję się świetnie. O, jakiś syfek.
Kurde, chciałoby się golić i golić i golić. Naprawdę. Coś pięknego. Coś pięknego, naprawdę. Super. Także moje trzy najkochańsze domowe istoty. No oczywiście no te prezenty do golenia to tak ja im zawsze podpowiadam, bo chociaż nie zawsze, bo na Dzień Ojca zaskoczyły mnie bardzo fajnym kremem po goleniu i bardzo fajnym mydłem, które kiedyś wam... Tfu, mydłem, wróć. Kremem po goleniu, kremem i kremem do golenia. Już się jąkam. No, krem do golenia bardzo fajny, aczkolwiek on jest niby bez pędzla, ale lepiej wychodzi używanie go z pędzlem i z pędzlem. Kiedyś jeszcze wam pokażę, jak się go używa. Krem bardzo gęsty, tłusty. Trochę wody. Trochę sobie taki rzadszy zrobiłem, dlatego tak się myziam na malarza, bo nie chcę go ani rozmyć, ani utwardzić na tej twarzy, bo tak, żeby taki nie był znowu gęsty. Na stronę Shaving Try trafiłem przypadkowo, szukając pędzla Stirlinga, żeby go nie sprowadzać ze Stanów. No i oni mają cały asortyment tegoż producenta. No z małymi wyjątkami. Mają też trochę Phoenixa, Phoenix Artisans. Mm.
Szkoda, że u nas tego mydełka akurat nie ma. Może po moim filmie któryś sklepik je wprowadzi. Nie wiem, czy to Dziki Borsuk na przykład, albo inny sklep. No ja w każdym bądź razie, znaczy no nie ja, ja to tylko podpowiedziałem mojej pani, że kurde, fantastyczne mydełko o zapachu Old Spice'a. Jak usłyszała Old Spice, to mówi, to bierz i kup. Będziesz, mówi, miał od nas prezent na imieniny. No i tak się stało. No i fantastyczne golenie. Mówię, jedno w tym tygodniu miałem taki odpoczynek od mydeł przy pomocy Warsa. Także krem do golenia nasz.
I teraz też jestem super ogolony, super gładziutki, pupa niemowlaka. Parę jakichś tam czerwonych kropek, bo ta skóra u mnie to jest, no jest wrażliwa cały czas. O. Ale szkoda, że wy nie możecie czuć tego, co ja teraz czuję, co się roznosi w całej łazience. To jest po prostu coś niesamowitego. Słuchajcie. Ja jestem fantastycznie ogolony. A no kurde, zapach jest rewelacyjna. Duża pucha. Stirling Spice. Kurde. Nic dodać, nic ująć. Klasa sama w sobie. Tak jak pędzel, który stał się moim ulubionym. Gładź absolutna i pupa niemowlaka w jednym. A, w sumie może hat-trick tym razem. Weźmiemy sobie, weźmiemy sobie może coś takiego. O. Sięgnąłem po bruta, ale kurde, chyba sobie będę musiał kupić teraz wodę po goleniu Old Spice'a, żeby mieć komplet. Chociaż w porównaniu z tym mydłem to wierzcie mi, że Old Spice się yy, chowa. Mam ostatnio jednego pana gole, yy, znaczy po go, goleniu u jednego pana używałem Old Spice'a. To tak ta nuta to już trochę tak nie to bym powiedział. Niby Old Spice, ale, no ale w porównaniu z tym mydłem, no to kurde, mydło robi re-, robotę i rewelacyjnie pachnie. Prezent urodzi, ten twój imieninowy, co ja już pieprzę. Prezent imieninowy od moich trzech kobiet. Super.
Zresztą zawsze mi dają super prezenty te moje trzy kochane istoty. No i jest fajnie. A my się zobaczymy przy następnym filmie. No nie no, jest ciach bajera i kurde, nie żal wydanych pieniędzy na takie golenie. Super. Pupcia niemowlaka, gładź idealna, nie wiem jak jeszcze określić. Pięknie chodzi brzytwa, piękne przygotowanie skóry. Nie wiem co jeszcze. Trzymajcie się. Cześć.